Przechodzimy do punktu y, czwartego. Jest to punkt podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące siedemnasty rok. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tym punkcie?
Ja poproszę pana skarbnika, jeśli pan przewodniczący pozwoli, żeby dwa słowa na, na temat tej uchwały, na temat potrzeby podjęcia takiej uchwały powiedział.
Szanowni Państwo, uchwała w sprawie zmian w budżecie miasta Siedlce jest związana z poprzednio głosowaną uchwałą w sprawie zmian wieloletniej prognozy i generalnie dotyczy jednego punktu. Jest to punkt związany z potrzebą udzielenia pożyczki dla Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Siedlcach w związku z tym, że S P Z O S nie otrzymuje terminowo świadczeń, które powinien mu, które powinien mu wypłacać Narodowy Fundusz Zdrowia. Zmiana dotyczy dwóch punktów, jest to, są to przychody i rozchody, czyli pożyczka dla S P Z O S-u i spłata pożyczki. Cały ten proces jest przewidziany na bieżący rok i spłata ma nastąpić do miesiąca grudnia bieżącego roku, w miarę jak Narodowy Fundusz Zdrowia będzie wywiązywał się ze swoich obowiązków wobec S P Z O S i płacił za wykonane świadczenia.
Dziękuję bardzo. Panie prezydencie, czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos w tym punkcie? O głos prosił radny pan Andrzej Sitnik. Bardzo proszę.
Dziękuję. Mam pytanie, nie wiem, pewnie może do pana dyrektora. Czy te należności, które szpital nie otrzymuje w jakikolwiek sposób, nadany jest tok w tej sprawie, czyli nie wiem, czy wystąpienie do sądu, czy inna droga, która przewidziana jest w tej sytuacji, aby monitorować to i spróbować odzyskać od Narodowego Funduszu te środki.
Dziękuję bardzo. Bardzo prosimy, panie dyrektorze.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, Szanowni Państwo Radni. Może, może trzeba cofnąć się troszeczkę wstecz. Sytuacja, powiedzmy, dzisiejsza jest spowodowana przede wszystkim tym, że następują wzrosty kosztów działalności, między innymi naszego szpitala. Spowodowane to jest wzrostem płacy minimalnej, dodatkami za noce, które w tej chwili są dodatkowo generowane i skutki tych również działań odnotowują podmioty, które z nami współpracują.
Niestety podwyższają swoje ceny produktów, produktów, którymi, że tak powiem, musimy zaopatrywać się, żeby utrzymać bieżącą działalność S P Z O Z U. Natomiast dlaczego tak to wygląda w obecnej sytuacji? Musimy wszyscy sobie przypomnieć sytuację, że minister zdrowia zadeklarował, że z dniem pierwszego lipca podmioty wchodzą do sieci szpitali. No i w pewnym momencie były przygotowana, yy, przygotowane ustawy, przygotowane były rozporządzenia, ale jednak to wygasło i nastąpiła zmiana planu, także umowy w tym zakresie zostaną przesunięte do końca września y, tego roku. To oznacza, że fundusz, planując rozliczenie się z podmiotami medycznymi za wykonane usługi, nie może tego zrealizować, dlatego że te umowy z mocy tejże ustawy są przesunięte do końca września. Jaka jest sytuacja S P Z O Z U, tak samo jak i innych podmiotów? Realizując świadczenia medyczne od wielu lat mamy świadczenia, że tak powiem, zaniżone, bo jeżeli mamy sześć łóżek w oddziale intensywnej terapii, a fundusz kontraktuje powiedzmy pięć łóżek, a pacjentów mamy sześć, no to wiadomo, że to ten stan rzeczy będzie co roku powtarzalny, więc siłą rzeczy są to świadczenia ratujące życie i one będą płacone. Drugim elementem są tak zwane świadczenia nielimitowane występujące w oddziale położniczym, w oddziale noworodkowym i w świadczeniach onkologicznych. Tutaj również mamy nadwykonania i te nadwykonania również będą zapłacone, ponieważ ustawa generalnie tak to podmiot Narodowego Funduszu do tego obliguje, a z świadczeń innych szpitalnych występują świadczenia ratujące życie, które stanowią około pięćdziesiąt procent wykonanych świadczeń i z reguły powinny również być zapłacone. I gdyby ustawa o sieci szpitali powodowała, że ziściłyby się wcześniejsze założenia o wprowadzeniu podmiotów od pierwszego lipca, no to miesiąc lipiec byłby momentem rozliczenia tych środków finansowych i na pewno byśmy te pieniążki w części dostali, a teraz musimy czekać do końca miesiąca września i wtedy jest okres czterdziestu pięciu dni na rozliczenie się Narodowego Funduszu Zdrowia z podmiotami medycznymi na za realizację świadczeń. W niektórych sytuacjach inne podmioty mają taką to możliwość, że mają oprócz nadwykonań niewykonania, więc mogą balansować na zasadzie przesuwania między poszczególnymi zakresami. No w naszym szpitalu każda komórka ma nadwykonanie, więc taki aspekt nie wchodzi w rachubę. Więc co zrobimy? Czekamy do końca września, wtedy występujemy o zapłatę i ten okres czterdziestu pięciu dni jest okresem na rozliczanie się między funduszem a S P Z O Z-em. No i dopiero po tym okresie możemy powiedzieć, co dalej będziemy robić w sytuacji, gdyby te świadczenia wykonane przez S P Z O Z w części zadowalającej nie zostały opłacone przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
Czyli generalnie, jak rozumiem, to wynika tylko z, te, z, tej przesunię-, z tego przesunięcia ustawy, o której pan dyrektor mówi, z lipca na wrzesień, tak?
Dokładnie tak to trzeba interpretować.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Prosimy jeszcze pana dyrektora o zajęcie miejsca. O głos prosił radny pan Mariusz Debiański. Bardzo proszę.
Mam dwa pytania, panie dyrektorze. Pierwsze retoryczne. Czy zauważył pan jakieś istotne zmiany, jeżeli chodzi o system finansowania opieki zdrowotnej w Polsce na przestrzeni ostatnich dwóch lat? I drugie pytanie, czy istnieje jakieś realne zagrożenie do tego, by te środki nadwykonań, jeżeli chodzi o szpital, nie wpłynęły we wnioskowanej, czyli całości kwoty, jak rozumiem, za te nadwykonania?
Bardzo proszę, panie dyrektorze.
Dziękuję. Odnosząc się do pierwszego pytania. W przypadku województwa mazowieckiego to mogę to, bo to dotyczy każdego województwa troszeczkę inaczej. Mogę powiedzieć w ten sposób, że funkcje dyrektorów pełnią osoby, które były i trzy lata temu, czy cztery lata temu dyrektorami i w zakresie stosowanego, że tak powiem, warunków realizacji świadczeń szpitalnych nic się nie zmieniło. W zakresie finansowania również nic się nie zmieniło. Chcę tylko również tu wspomnieć, że wszyscy rozmawiamy o budżecie szpitala, o budżecie za wykonanie jakiegoś, jakichś usług w zakresie danego oddziału. Natomiast mm, trzeba też przybliżyć jedną rzecz, że prawdopodobnie w tej chwili mogę tutaj być w błędzie, ale od pewnie pięciu, od sześciu lat nie została podniesiona cena jednostkowa za usługę. A w tym momencie, no przecież wszyscy wiemy, można by zadać pytanie wręcz, co nie zdrożało. Siłą rzeczy cały czas dostajemy informacje o wzroście kosztów energii, kosztów yy, energii ciepła, czy to, co, co generuje ewentualnie skutki dalsze, to są również ruchy na rynku paliwowym. Więc ta cena na przełomie kilku lat, cena jednostkowa za usługę nie zmieniła się. I tutaj no, wszyscy yy, dyrektorzy no, odczuwamy straszny, że tak powiem, w tym momencie problem, bo no, na dobrą sprawę nie ma z czego z tych kosztów zejść dzisiaj. A, a wiemy, że wszyscy czujemy presję na płace, prawda?
Jak płace nawet.
Wskaźniki informujące o tym, że bezrobocie wynosi siedem przecinek jeden procent, to oznacza, że rynek bezrobotnych pracowników no, kurczy się. Natomiast w przypadku pracowników realizujących świadczenia medyczne, to w ogóle tutaj jest bezrobocie na poziomie prawdopodobnie zero zero. Więc tu trzeba szanować pracowników nie tylko dlatego, że brak jest na rynku, tylko tak pracodawcy winni swoją funkcję pełnić. No i, i tutaj wszyscy widzimy, że jednak dane, które podane, podawane są statystyczne, informują o wzroście wynagrodzeń w sferze przemysłowej. No a służba zdrowia troszeczkę, że tak powiem, kuleje. No, wywalczyły panie pielęgniarki dwa lata temu wzrost wynagrodzeń i jest realizowany. Jest, to wygląda w ten sposób, że środki finansowe, które funduszu kierujemy, tylko i wyłącznie transmitujemy bezpośrednio dla pań pielęgniarek i położnych. Natomiast w pozostałych zawodach jest niestety zastój. Wracając do drugiego pytania, co się może zdarzyć? No, wszystko się może zdarzyć, ponieważ no, S P Z O S nie jest typowym przedsiębiorstwem, który będzie patrzył na zmieniającą się koniunkturę i to, co wspomniałem wcześniej, może podjąć decyzję o pod-, wzroście ceny za usługę. My jesteśmy tu skazani na, yy, podporządkowanie się Narodowemu Funduszowi Zdrowia i, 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 i tyle. No, co mogę powiedzieć, że może być lepiej, bo tak mi się zdaje, że wprowadzenie nas do sieci szpitali zagwarantuje pewną, pewne bezpieczeństwo, y, funkcjonowania, bo będą określone założenia i umowy wieloletnie, które dadzą gwarancję pewnego stanu rzeczy na kilka lat. Obecnie, y, tak jak tu wspomniałem, umowy z funduszem są zmieniane w zakresie co trzy, co trzy miesiące. Więc, y, wróćmy do reali przedsiębiorstwa na bazie takiej niepewności. Nie bardzo znajdę bank, który by powiedział, że będzie chciał ze mną współpracować w zakresie, mm, udzielenia kredytu inwestycyjnego czy jakiegokolwiek innego, bo trzy miesiące to nie ma żadnego tutaj, żadnej, żadnego elementu pewności, y, istnienia przedsiębiorstwa. Ja tylko jeszcze oprócz tego, co tutaj wspomniałem o tym, że mamy nadwykonania w, istniejące w sz-, sferze usług szpitalnych, to takowe również występują w poradniach specjalistycznych i występują w opiece długoterminowej. Tutaj, y, szczególnie bryluje u nas, y, hospicjum, bo przypomnę, że zwiększyliśmy ilość łóżek. Troszeczkę fundusz nam podniósł, y, kontrakt na rok dwa tysiące siedemnasty, ale zapotrzebowanie na tego typu usługi w naszym rejonie jest no, bardzo, bardzo potrzebne. A z racji tej, że to są świadczenia ratujące życie, a powiedzmy inaczej, każdy pacjent, tak to do tej pory wyglądało, który trafił do nas do hospicjum, no, u nas zakończył życie. Więc tutaj dyskusji o zasadności przyjęcia to póki co nie ma.
Dziękuję bardzo. Rady jeszcze. Bardzo proszę, panie prezydencie.
Panie Przewodniczący, Panie Dyrektorze, usiądźcie chwilę, Państwo radni. Myślę, że wszyscy zdajemy sobie <clears throat> sprawę, bo większość na tej sali to radni, którzy już pracują kilka kadencji. Trzeba sobie przypomnieć, że gdyby nie stanowisko i decyzje Rady Miasta, to Siedleckiego Miejskiego Szpitala by jako samodzielnej jednostki już nie było. My na przestrzeni tych y, ostatnich jedenastu lat praktycznie około dwadzieścia do dwudziestu pięciu milionów złotych dofinansowaliśmy Siedlecką Służbę Zdrowia i Siedlecki Szpital. I, i dzięki y, zaradności i, i dobremu kierowaniu przez pana dyrektora Zieleczkowicza ten szpital jest na takim poziomie, jakim jest.
Nigdy się nie przelewało i pewnie teraz też nie. Ja podkreślam, że to nie jest jakaś tam w tej chwili dotacja, tylko pożyczka i właściwie wszystkie firmy takim sposobem jakby ratowania swoich funduszy posługują się. Dlatego proszę Państwa radnych o odpowiedzialne zagłosowanie i udzielenie tej pożyczki Sieleckiemu Złozowi. Bo za tym stoi jakby pomoc medyczna dla mieszkańców naszego miasta i regionu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Oczywiście ta pożyczka jest wpisana w, w zmiany w budżecie. Zarządzam głosowanie. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące siedemnasty rok? Proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zarządzam zakończenie głosowania. W głosowaniu wzięło udział dwudziestu jeden radnych. Stosunkiem głosów dwadzieścia jeden za, zero przeciw, zero wstrzymujących. Uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo.
Ja też dziękuję Państwu, dziękuję.
Wyczerpaliśmy już porządek obrad.